Jasno z tego dokumentu, który przedstawiło Ministerstwo Zdrowia,
Ministerstwo Zdrowia chce zlikwidować 111 porodówek w całej Polsce. Zagrożony jest też oddział ginekologiczno-położniczy w Ostrzeszowie. Alarmowała podczas zwołanej konferencji prasowej posłanka Prawa i Sprawiedliwości Katarzyna Sójka. Jak już informowaliśmy, na etapie konsultacji społecznych znajduje się projekt Ministerstwa Zdrowia, który zakłada obcięcie finansowania przez NFZ tych oddziałów ginekologiczno-położniczych, w których rocznie rodzi się mniej niż 400 dzieci. Z projektem ustawy opublikowano załącznik numer 2, w którym przedstawiono m.in. listę porodówek, które spełniają lub nie postawione przez resort kryterium. Z dokumentu jasno wynika, że Ostrzeszowskie Centrum Zdrowia, podobnie jak 111 innych placówek w całej Polsce, nie spełnia tego progu. Z danych NFZ wynika, że w 2022 roku w Ostrzeszowie odebrano 362 porody, a w ubiegłym roku było ich 387. Już kilka tygodni temu głos w tej sprawie zabrała poseł Katarzyna Sójka, która w mediach społecznościowych zastanawiała się, czy minister zdrowia Izabela Leszczyna dąży rękami samorządowców do zamknięcia m.in. ostrzeszowskiej porodówki. O problemie mówiła również podczas specjalnie zwołanej przed siedzibą szpitala konferencji prasowej.
Impulsem do spotkania w naszym Ostrzeszowie, przed naszym ostrzeszowskim szpitalem jest fakt, że w sierpniu pojawiła się na stronach legislacji, rządowej stronie legislacji, publikacja nowego projektu ustawy, który ma zmieniać, reformować ochronę zdrowia w Polsce. Jasno z tego dokumentu, który przedstawiło Ministerstwo Zdrowia, który przedstawia minister Leszczyna, jasno wynika, że szpitale, które mają mniej niż 400 porodów na swoim oddziale, w swoim oddziale położniczo-ginekologicznym, porodowym, nie otrzymają finansowania po wprowadzeniu tej ustawy. 400 porodów to jest próg. Kolejna liczba to 362, bo to jest liczba, która mówi o tym, ile dzieci urodziło się w ubiegłym roku, w roku 2023 w powiecie ostrzeszowskim, ale tak naprawdę w szpitalu w Ostrzeszowie. Czyli jest to liczba, która wynosi mniej niż 400. W poprzednim roku również liczba porodów w ostrzeszowskim szpitalu była mniejsza niż 400. Sumując, w całej Polsce, co wynika z tej ustawy proponowanej i z tych rozporządzeń, które mają być wprowadzone, wynika, że w całej Polsce zostanie zlikwidowanych poprzez w zasadzie brak finansowania przez Narodowy Fundusz Zdrowia 111 porodówek. Mamy w Polsce ponad 300 porodówek w całej Polsce, a 111 zgodnie z tym, co proponuje dzisiaj Ministerstwo Zdrowia, nie otrzyma finansowania, czyli będzie Będzie szło w kierunku likwidacji tych porodówek. To jest, drodzy Państwo, ponad 30% porodówek w całym kraju.
Posłanka zaapelowała m.in. do parlamentarzystów Karoliny Pawliczak, Andrzeja Grzyba, ale też władz powiatu i gminy o to, aby nie milczeli i stanęli w obronie miejscowego oddziału ginekologiczno-położniczego i głośno mówili o tym, że te zmiany będą szkodliwe dla ostrzeszowskiego szpitala.
Pamiętamy, niecałe 2 lata temu mieliśmy dużą, burzliwą dyskusję o ostrzeszowskim szpitalu, ponieważ wtedy starostwo powiatowe, dyrektor szpitala, prezes szpitala sygnalizowali, że szpital ma kłopoty finansowe. Wtedy ja osobiście usłyszałam od działaczy PSL powiatu ostrzeszowskiego, że rząd PiS zamyka szpitale rękami samorządowców. Usłyszałam wtedy od radnego Adama Grzyba, że ten szpital przeżył tak mniej więcej, przypomnę te słowa, że przeżył wojnę, komuna, nie przeżyje rządu PiS. Szanowni Państwo, szpital w Ostrzeszowie przeżył bardzo dobrze rządy Prawa i Sprawiedliwości. I tak naprawdę trzeba to podkreślić, że w ostatnich latach do powiatu ostrzeszowskiego na przeróżne inwestycje, inwestycje w oświatę, inwestycje chociażby w DPS-y, jak w Marszałkach Nowy Dach, inwestycje w drogi, inwestycje również w ten szpital. To jest kwota 61 milionów złotych, które w ostatnich latach jako dofinansowanie trafiło do powiatu ostrzeszowskiego. W tym między innymi w okolicach właśnie wtedy tego sporu ponad 2-2,5 miliona złotych na nowy tomograf w szpitalu w Ostrzeszowie, to 13 milionów złotych z Rządowego Funduszu Polski Ład, które dzisiaj zaczynają się realizować, na to, co powiat sam uznał za potrzebne i niezbędne w ostrzeszowskim szpitalu. Sama wtedy zabiegałam o to, by te wnioski na szpital były składane. Nie wszystkie możliwości były wykorzystane, ale po nawet pewnych burzliwych rozmowach powiat złożył wnioski do Rządowego Funduszu Polski Ład na dofinansowanie inwestycji w szpitalu w Ostrzeszowie i te pieniądze otrzymał. Ja apeluję dzisiaj do pani poseł Pawliczak, do pana posła Grzyba, do radnych PSL-u, do radnych Platformy Obywatelskiej w Ostrzeszowie, do radnych samorządowców, którzy, tak jak przewodniczący Rady Powiatu, między innymi wspierali koalicję rządzącą chociażby uczestnictwem na marszu 4 czerwca w ubiegłym roku. Apeluję, byście Państwo śmiało i odważnie zaapelowali do władz, do rządu, do Ministerstwa Zdrowia, że taka propozycja, która nie jest uzgodniona z żadnymi środowiskami, która po prostu jest podana i zawieszona na stronie dotyczącej legislacji, taka propozycja jest szkodliwa dla naszego szpitala i by zaangażowali się wszyscy Państwo w ratowanie naszej ostrzeszowskiej porodówki.
Sójka domagała się również podjęcia stanowczych działań od członków Rady Nadzorczej Ostrzeszowskiego Centrum Zdrowia, a konkretnie jej przewodniczącego, który, jak zaznaczyła, powołany został do pracy w zespole doradczym aktualnej minister zdrowia.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję za obecność na dzisiejszym spotkaniu, za to, że przyjęliście zaproszenie na nasz członek Rady Nadzorczej, dyrektor Dyrektor Piotr Nowicki jest Rady Nadzorczej Ostrzeszowskiego Szpitala, jest również doradcą i doradza być może właśnie te rozwiązania, że szpitale, które mają mniej niż 400 porodów, mają nie otrzymać finansowania.
Jak podkreślała posłanka PiS, istnienie oddziału położniczego w Ostrzeszowie jest ważne nie tylko dla rodzących się tutaj dzieci i ich matek.
W tej chwili uważam, że 362 porody to nie jest jeszcze, to nie jest wyznacznik do tego, że ten oddział powinien zostać zamknięty. Żeby wprowadzać taką reformę i mówić o życiu i zdrowiu kobiet i ich dzieci, które mają się urodzić, najpierw trzeba rozpocząć od rozmów o tym, w jaki sposób to zrobić, żeby to nie było krzywdzące i żeby wynikałoby, zabezpieczało i zaspokajało potrzeby i samorządów, ale przede wszystkim pacjentek.
Zapytana jako była minister zdrowia o receptę na rozwiązanie trudnej sytuacji porodówek wynikającą z małej liczby porodów, Sójka odpowiedziała, że w pierwszej kolejności potrzebne są konsultacje z władzami szpitali, tak by wypracować możliwie najlepsze rozwiązanie, po to by rodzące kobiety nie musiały szukać opieki w szpitalach oddalonych nawet o kilkadziesiąt kilometrów od ich miejsca zamieszkania. Konferencji posłanki PiS przysłuchiwali się m.in. radni powiatowi i gminni, a także jeden z mieszkańców, który postanowił podzielić się swoim niezadowoleniem, jeśli chodzi o Ostrzeszowską Służbę Zdrowia, a dokładniej lekarzy rodzinnych. Z jego relacji wynikało, że nie wszyscy należycie wywiązują się ze swoich obowiązków.
A jedno pytanie powiem pani. Jeden tu jest gościu, lekarz w Ostrzeszowie, pan Bereska, do którego możesz iść, dostaniesz skierowanie na badania na wszystkich. Idź pani do innego lekarza. Nie wyprosi się, bo nie ma prywatnie. To po co my składki płacimy? Robicie nas dziadów żebraków i nic więcej. A po co wy nam składki bierzecie? Na co ja 45 lat pracy miałem, skończyłem, na co ja składki płaciłem?
Odpowiedzi jednak nie usłyszał.
I nie.